Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o Pulgasari, kaiju przypominającym Minotaura, stworzonym przez porwanego południowo-koreańskiego reżysera Shin Sang-oka na polecenie Kim Jong-ila, który na tamten moment był synem dyktatora Korei Północnej Kim Il-sena. Była to propagandowa odpowiedź na japońską Godzillę, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Korei Północnej. W ramach ciekawostki wywiad Korei Północnej porywał wielu Japończyków, po czym przymusowo obsadzał ich na przykład w roli doradców kulturalnych. Pulgasari swoją budowę ciała opierał na mitologicznym Minotaurze. Posiadał dobrze rozbudowane muskularne ciało, olbrzymie rogi i ciemne futro. Brzuch jako jego najsłabszy punkt chroniony był czymś pokroju złotej zbroi. Na podstawie porównania jego wielkości względem ludzi możemy po części ustalić, że w swojej ostatecznej formie mierzył ponad pięćdziesiąt metrów wysokości. Kaiju ten jednak potrafił drastycznie zwiększać swoje rozmiary poprzez spożywanie coraz większej ilości przedmiotów wykonanych z wszelakich metali bądź samej rudy żelaza. W ramach zwiększania swoich rozmiarów coraz większa część jego ciała była pokryta wyjątkowym pancerzem. Cechował się on specjalną zdolnością pochłaniania ciepła z otoczenia, które to zwiększało siłę obrażeń zadawanych przez tego potwora. Posłuchajcie, jak ryczał i dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o odgłosach, jakie wydawał. Podobnie jak kaiju Daimajin, powstał z połączenia małej figurki potwora stworzonej z metalu i ludzkiej krwi. Historia tego kaiju opowiada o złym cesarzu dynastii Goryeo, który znęcał się nad wieśniakami, nakładając na nich coraz wyższe podatki i karząc za sprzeciwianie się woli wysoko urodzonych. Pewien rozżalony kowal, który został zamknięty w więzieniu, wykuł figurkę potwora, do której dodał odrobinę krwi swojej córki. W ten sposób na świat przyszedł kaiju Pulgasari, który obrał sobie za cel obalenie cesarza. W czasie swojego dorastania często padał on ofiarą ataków cesarskich żołnierzy. W pewnym momencie został nawet zamknięty w klatce i podpalony, jednak udało mu się uciec z płonącej pułapki. Podobnie wyszedł cało po uwięzieniu go w olbrzymim gruzowisku. W ramach rozwoju sytuacji w końcu stanął naprzeciw potężnej armii cesarza, wyposażonej w wielkie armaty, które miały za zadanie zniszczyć gruby pancerz potwora. Jednak dzięki żelazu zawartemu w tych armatach jeszcze bardziej zwiększył swoje rozmiary, neutralizując wszystkich przeciwników. Po czym ruszył do pałacu cesarza, dokonując swojej zemsty, kończąc tym panowanie dynastii Goryeo. To jednak nie był koniec historii tego kaiju. Po ciężkich walkach jego zachowanie uległo drastycznej zmianie. Nie mając już wroga, na którym mógłby się skupić, terroryzował spokojne wioski wieśniaków, których przecież miał bronić. Ami, córka kowala, widząc całą sytuację, postanowiła dać się pożreć potworowi w celu powstrzymania jego morderczych instynktów. Po tym poświęceniu Pulgasari zastygł i rozpadł się na kawałki. Z olbrzymiej kupy popiołu, która po nim pozostała, wyłoniła się jego mała odrodzona forma, która ostatecznie połączyła się z ciałem Ami, kończąc historię tej wielkiej istoty.
Podsumowując, był to propagandowy film, który miał na celu wspieranie proletariatu i negowanie obywateli wyższych klas społecznych jako tych złych. W komunizmie w końcu każdy miał mieć tyle samo, no może oprócz partii rządzącej, ale to już inna sprawa, o której żyjąc w takim państwie lepiej nie mówić, bo można trafić na wiele lat do obozu pracy. Tak na sam koniec dajcie mi znać w komentarzu, czy słyszeliście o tym olbrzymie i czy podoba wam się jego historia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!